Wyznacz wartość m, dla której trzywyrazowy ciąg 2m plus 11, m kwadrat plus 3 i 5 minus m jest arytmetyczny i malejący. Zapisz obliczenia. No i najważniejszy wzór, z którego będziemy tu korzystać, to wzór na sąsiednie wyrazy w ciągu arytmetycznym, czyli an to jest an minus 1 dodać an plus 1 na 2. I musimy zauważyć, że to jest nasze A1, to jest A2 i to jest A3. I ten wzór przekładając na polski mamy, że A2 to jest po prostu średnia z A1 dodać A3 na pół. I podstawiam to, co mam tutaj, czyli m kwadrat dodać 3 to jest 2m dodać 11 plus 5 minus m 2. Teraz mogę sobie tutaj górę zredukować i wychodzi nam, że m kwadrat plus 3 to jest, z tego wychodzi m plus 16 na 2. Obustronnie pomnożę razy 2, więc tu mamy 2m kwadrat dodać 6, to jest m plus 16. Tu się po prostu skróciło. Wszystko przerzucę na lewą stronę, bo już widać, że będzie tutaj delta. I mamy 2m kwadrat minus m minus 10 równa się 0. No to mamy a równe 2, b równe minus 1 i c równe minus 10. Możemy liczyć deltę. Mamy b kwadrat, czyli minus 1 do kwadratu minus 4 razy 2 razy minus 10. Wychodzi nam 1 dodać, tu mamy 4 razy 2 to 8, razy 10 to jest 80, a minus minusem daje plus, czyli delta to jest 81, więc pierwiastek z delty musi być 9. I jeszcze tu coś ważnego było. Ten ciąg musi być malejący, czyli R musi być mniejsze od zera. A zaraz będziemy się zastanawiać, jakie R jest, bo R to jest przecież A2 minus A1.
Więc liczymy sobie tutaj, wracamy do naszej delty, pierwiastka z delty, liczymy m1 i mamy minus b, czyli 1, minus pierwiastek z delty, czyli minus 9, przez 2 razy a. Mamy minus 8 na 4, to jest minus 2 i m2 to będzie 1 i tutaj mamy plus pierwiastek z delty, czyli plus 9 na 2 razy 2, czyli mamy 10 na 4, wychodzi nam 2,5. Ok, czyli możemy poznać, jaki to jest wyraz A1. Tutaj to zapiszę. A1 to jest, teraz mamy 2 razy i pod m podkładam minus 2 plus 11, wychodzi nam minus 4 plus 11, 7. A2, tutaj sobie zapiszę dla m równego minus 2. Wychodzi minus 2 do kwadratu plus 3, 4 do kwadratu, przepraszam, minus 2 do kwadratu to już 4 plus 3 jest 7. I tu już widzimy, że ten ciąg jest stały przez pierwsze dwa wyrazy, a A3 będziemy mieć 5 minus minus 2 też nam daje 7. Czyli tutaj R jest niezgodne z założeniem, to jest sprzeczne. Dlatego mamy m równe 2,5 i to jest nasza jedyna odpowiedź, a to jest sprzeczne z założeniem.